Witam w kolejnym odcinku takim budowlanym. Tu pokażę wam, że Operno nie umie tylko nagrywać głupot, a także remontować domy. Wyremontujemy twój dom. Zapraszam.
Wyremontujemy wasz dom.
Ładowanie. No i dobra, no i wchodzimy do naszej chatki, jak na razie obskurna. Ale to ze względu na małe finanse, dobudowa ściany od nowa. Remontujemy, wyburzamy, robimy wszystko, aby ułatwić życie naszych lokatorów. Jakie mamy, kurwa, na dziś zadania? Mam jeszcze szkołę, jak ja bym miał tyle na koncie, to kurwa, to by było piękne życie. Sprzedaj łóżeczko dziewczynce, czyli to. A którym to się robiło? O tym. Pyk, mórz. Zniszczonej wybuduj ścianę, okej, no to niszczymy, no. Przykurwić z młota to je robota, pamiętajcie. Żadna robota nie hańbi. A z młotem to ja się lubię pobawić. Ja tu im wydubaliśmy, tu im wydubaliśmy. 16. ściana. Zaliczone. No teraz wybuduj ścianę. No dobra, budowanie ścian. No ja bym ci pierdolnął tutaj na tej, nie? Ale tu nie mogę. To wam obok pierdolniemy, tylko żeby zadanie było wykonane, nie? Ojej, czyli jednak trzeba wszystko wydupić. Gra to zweryfikowała. Ale się kurwa ściany ciężko rozbija. Trzeba wszystko po kawałeczku rozdupcyć.
Żeby nie było niczego.
No trudno. A tu zostało. Dobra, dobra. Burzymy wszystko po kolei. Z dechy do dechy.
O, kurwa, nawet zamachu nie muszę wziąć. Stołek nie przeszkodzą. A tego nie muszę. A, może być. O kurwa, ile tutaj jeszcze. Ale pamiętajcie, jak u siebie to róbcie porządnie, a u obcego na odpierdol, jak to mówią.
Rozumiecie?
Więc to wyniszczymy rachu czachu. Demolka, o. Ulepszony młot, weźmiemy ulepszony młot. Mhm. Teraz będziemy chyba lepiej wyburzać ściany. A jak pierdolne, to ino roz. Niszczy dwa za jednym. Okej. Teraz możemy... Aha, jeszcze ten. O, teraz im wybudujemy to, co chcą, żeby nie było. Tylko najpierw jeszcze trzeba rozdupić to. Okej, dobra. Budowanie ścian. Tu chcesz? Nie tu. No i wydupić znowu trzeba. No ja pierdolę, tylko się pieniędzy marnuje. Ale po dwa zbiera, więc spoko, fajny ten mod. Dobra, no wybuduj ściany, kup łóżko grilla, ale gdzie ja mam ci te ściany, kurwa, wybudować, mi pokaż. W którym miejscu? No na pewno w tym pokoju. Chyba że tu ci pierdolą ścianę. Gdzie? Kurwa, wskazówka. Tablet. Gdzie ja mam jej, kurwa, tą ścianę wybudować? Uuu. Gipsowanie, sprzątanie. Dobry mod, może być. Takie coś sobie weźmiemy. Ale dobra, no zadanie, no wybuduj ściany, kurwa, ale gdzie te kurwa ściany mam ci wybudować, no? Czy najpierw kupić łóżeczko, może tak. Kupimy czy łóżko, gdzie ci to pierdolę mam ci. O, tu jest. Proszę bardzo. Najgorsze to wybudować kurwa ściany, bo nie wiem gdzie.
Dobra, przesuniemy trochę to łóżko. Czy się dało? Tam, o, dało się. To ci pierdolniemy tu. To ci damy tu, żeby było blisko. A łóżko obrócimy troszkę. No i damy tak, no i kurwa, pan Paweł. Dobra. To te ściany teraz. Gdzie ty to chcesz, kurwa, postawić? No nie widzę tutaj sensownego jakiegoś miejsca. Tu ci pierdolnąć. No to ci budujemy ścianę. O, zadziałało. Czyli to jest takie na domyślenie się. Ale damy radę. Najwyżej piętrowe zrobimy. Przestawimy gdzieś łóżko. A to. Kurwa, to jest według mojej wizji. Prosto do drzwi. O, mam nowy punkt. Co budujemy? Jest od razu pomalowana, o. Pierdolniemy trzy ściany na raz, to będzie to. Ale coś tu nie działa. Gdy masz depresję, gdy cię mąż wkurwia,
Weź nie pierdol.
wybuduj se kurwa ścianę i będziesz zadowolona. Ja to mam zrobione. Nie, no co ty. Jeszcze tutaj trochę roboty jest. My mamy co? Naprawić gniazdko elektryczne, które jest chuj wie gdzie. Ale, dobra, to mamy skończone. Tutaj mamy. Czyli, czekaj. Zadanie. Gniazdko elektryczne 2, dobra. Tutaj jest jedno. To się pobawimy. Krzyżakiem trzeba odkręcić. I jedną śrubkę drugą. Wyjąć. Wdupić nowe trzy kable. I przykręcić śrubką. Teraz kurwa uziemienie. Przydupić śrubką i zasilanie. Przydupić śrubką.
Nowy gniazdek właśnie jest przykręcany. I gotowe. Fachura Operno rachuczał. Przykręcony. Ja, kurwa, nowe gniazdko. Helena się już cieszy. A tu jest drugie? Nie. <laughs> A wam dupnę tutaj, będziecie tutaj mieli, kurwa. No działa jednak, kurwa. Widzicie, bez kurwa przepinania kabli dało radę. O, tu jest drugie gniazdko schowane. Wydupimy tego kwiatka na razie, bo mi przeszkadza. I nie wiem, jak kucnąć. Może na C? Ja też się kucnę. Ale to jest nowe gniazdko, to nie o to chodzi. Kwiatek wraca z powrotem w swoje miejsce. Żeby nie było, że ja tutaj jakąś samowolkę robię. Gdzie to dupne gniazdko? No ci zaraz wszystko przestawię. Kurwa masz. Tu jest dopiero chyba gniazdko. Pardon. Tutaj jest dupione gniazdko, czy nie? Nie, to tak ma być. Dobra, to chuj. Te posprzątają, jak wrócą. Robimy kurwa rewolucję. Nie będę kurwa tutaj głupa rozgnął. Tutaj masz kurwa obrócone. Widzisz, tu było zjebane gniazdko. O. No i wykręcamy wszystko od nowa. Ja tutaj nie robię za sprzątaczkę, oni se kurwa zrobią porządek. Ja tu jestem od mechaniki. Pyk. Najpierw uziemienie. Nie, nie uziemienie. Łącze. Łącze leci pierwsze, teraz leci uziemienie. I prąd, bo bez prądu tu to nie zadziała. Ja i teraz to montujemy do ściany. Przykręcamy jedną śrubką, drugą śrubką. Nakładamy kontakt, przykręcamy i gra. Ja. Przychód 3000, zakon zlecenie. Dobra robota. Operno budowlaniec kurwa jest dojebany.
Umiem zrobić wszystko. No i mamy kurwa 10 koła, no i co se za to zrobimy, no. Może jakieś kurwa mieszkanko. Nie, jeszcze nie mamy takich funduszy, ale jakbym miał 10 tysięcy dolarów, to bym se kurwa ułożył życie na nowo. Łazienka obchlujna. Nie będę go remontował, bo to jest tylko wynajmowane, więc po co na wynajem takiego gówna coś remontować. Pójdziemy sprawdzić, co tam jeszcze dla nas mają. Trzeba zarobić. Nie do kupienia, tylko pocztę. Duże pokoje, ja dobra. Janusz Sikała, wyjebimy ci tą ścianę. Nie mam problemu. Wykurwić ją w poprzek czy kurwa na przekór? Jak pan woli. Zniszczone 16. Aha. Czyli tutaj mamy to. Tutaj, aha, kurwa, pomalować ci to mam jeszcze. Ja pierdolę, tutaj tego nie było w umowie. Ale już chuj. Senny błękit. Skąd ja ci kurwa farbę wezmę? Sklep. Farba. Survival, o kurwa. Mają wszystko. Farby, o. Jaki ty chciałeś? Senny błękit. Znaczy tutaj błękit. Senny. Senny błękit. O. Ja to tutaj damy puszka tu, puszka tu, puszka tam, puszka i będzie git. Dobra, malowanie i jadymy. Nabierz farby i jedziemy. Już się skończyła aż. Ja jeszcze żebym nie zaczął dobrze malować. Mamy nowy punkt. O, to będzie dobre. Nabierzemy farby i jademy. Kurwa, coś będziemy tutaj ograniczać. Zamkniemy drzwi, żeby nam nie zabierało farby. I nakurwiamy dalej.
Tej farby chyba nam kurwa nie starczy. Za dużo tym wałkiem namachlujesz, kurwa, i to tak właśnie schodzi ta farba. Siorbie jak pojebana. Unikatowy róż, a może kurwa coś innego? Jakby była taka umiejętność, że farby kurwa więcej jest, to by było git. Każdego wiadra, jak to mówią, wielbłąd nie z tego koryta pił. Czyli to kurwa szmalniemy raz, dwa, trzy. Ja i masz kurwa zrobione i wydupię. A jeszcze tutaj trzeba im szmolnąć. Dobra. Wydupię z tym łóżkiem. Na chwilę to leci tam. Ja sobie bierę pędzel i malujemy dalej, no. 56%. Kurwa, to nie byle co. Tylko farba nam się kończy. Kurwa. Komoda jeszcze trzeba odsunąć. Ile to roboty? A tak mało płacą. 70%. No już kurwa. Prawie kończymy. Malowanie z opernem, kurwa. Szkoleniowców mogę brać, wykładowców, kurwa, uczyć tutaj tej roboty ciężkiej. Ja malowałem kiedyś w Hogwarcie. Kurwa, tam było pięknie pomalowane. Schludnie, ładnie. I na czas. Ale się farba szybko kończy, kurwa. Panie Staszku, chyba pan będzie musiał po farbę skoczyć. 86% tylko, dobra. Tutaj domalujemy.
Komoda jeszcze trzeba odsunąć. Przenoszenie. O, nam to dupi cały kurwa plan pracy. Malowanie. Nabierz farbki. Tutaj nie pomalowane. Tutaj mi brakuje procenta. Nabierzemy farbki i lecimy z tematem. I szmarujemy dalej. Błękitny kurwa blond. Tam wydupić ścianę i będzie git. No już prawie, więcej farby. O, mamy to. Przenoszenie przedmiotów. Wydupię z powrotem tu, gdzie byłaś. A my idziemy na kolejne zlecenie. Czyli co my tutaj mamy ogólnie w tym zleceniu? Zadania, o. 16 ścian rozdupić. No nie ma problemu, no. Tylko gdzie? Bo ja mogę wydupić wszędzie. A, czyli nie tu. Nie tu. Tu. Okej. Żem się wydupił w dodatkowa robota. Ale nie ma pokazane, kurwa, gdzie ja mam wydupiać. I ja myślę, że tak trzeba. To jest wydupione już całe. Dobra. To jest wydupione w połowie. Trzeba, kurwa, z młotem korzystać rozsądnie. Budowanie ścian. Może. Naprawione, kurwa, błędy. A teraz wyburzamy. Czyli tak, 34 ściany. Dupiamy z młotem i walimy. W sumie walić najlepiej w górę. Od razu pierdolnie. A jak? A jak? Kurwa. Pięknie. Dobra, tutaj wyburzyliśmy. Co pan jeszcze chce, żeby panu rozdupcyć? Myślę, że tego salonu nie będzie szkoda.
I od góry walimy. Może tam pisał w ogłoszeniu, kurwa, że trzeba tylko wyjebać salon. Ale że mnie czyto, nasza firma nie ma czasu na pierdoły. Tu liczy się, kurwa, robota. Wszystko? Nie wszystko. Wydupiej. Wydupiej. Ja to wezmę. Młotka profesjonalnego tego. Rozdupi trzy ściany, zanim spojrzysz. Uha. Drzwi panu też wydupcyć. Albo tą... O. Tą ścianę trzeba wyjebać całą. Kurwa, będziemy robić tutaj sypialnię do chuja. Sypialnia ma być kurwa ładna. Więc wydupia. Uch, kurwa, ze stołu. Jeb, kurwa, jeb. Nie ma ściany, było, nie ma, kurwa. Tutaj, kurwa, ma być duży, wielki dom. Jeb, jeb, jeb. Wszystko, kurwa. Pizdu. Wszystkie ściany, wszystkie meble. Wydupiec z piekora. Te drzwi zaraz sprzedam chyba. Ja, zrobione. To jeszcze tylko bym sprzedał drzwi i będzie git. Kurwa. Dodatkowy zarobek. Elegancko. Do widzenia. Ukończ. No, więc tak kurwa się zarabia. No, budowlanka, przede wszystkim budowlanka, budowanie mebli, budowanie kurwa, tapetowanie, malowanie, wszystko w jednym. I ze stanem 15 tysięcy i tak nie kupimy jeszcze domu, więc trzeba zarabiać. Ale się prześpimy do północy. Bo po robocie, jak to mówią, trzeba iść na dancing. Ale na dancing pójdziemy już w kolejnym odcinku. Na razie.